Dobry wieczór, dzień dobry, witam wszystkich swoich małych fizyków. No i zapraszam na kopytko, czyli cykl zadań na kopytko, na klasóweczkę. Pewnie będzie duża oglądalność wśród moich uczniów. No i teraz tak, bryła sztywna się kłania, zadania na kopytko, typ pierwszy, to pierwsze zadanie, które powinno być pierwszym zadaniem na klasówce. I tu przez analogię do ruchu postępowego robimy ruch obrotowy. Przeczytajcie sobie na początku treść zadania. Można sobie zrobić przerwę. No i dobra. No i teraz tak, mam wózek. I żeby ciągnąć ruch jednostajny, zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki Newtona, widzę, że siła moja równa się sile oporu. Czyli siła oporu też jest 200 newtonów. Czyli jaka siła hamuje? 200 newtonów. Dalej następną rzeczą, prędkość liniową po 4 sekundach rozpędzania, kiedy przyłożyłem siłę wygrywającą, czyli 300 newtonów minus to 200, czyli siła wypadkowa to jest F2 minus siła oporu i MA1 równa się F2 minus siła oporu, czyli stąd mogę sobie obliczyć A1. Tu mamy do podzielenia przez M, F2 minus siła oporu przez M, to jest 300 minus 200, wychodzi mi przez masę 50, wychodzi mi 2 metry na sekundę kwadrat i stąd mogę obliczyć V1 razy T1, no to 2 razy przez 4, 8 metrów na sekundę, tak? Czyli uzyskałem prędkość 8 metrów na sekundę. Następnie przepuściłem go, pozwalając mu jechać do momentu zatrzymania. Mam obliczyć w drugim etapie, czyli siła wypadkowa 2, działa tylko siła oporu. MA2 równa się sila oporu, czyli A2 równa się siła oporu przez M, czyli 200 newtonów przez 54 metry na sekundę kwadrat hamuje. I drogę mogę policzyć na różne sposoby, mogę polem pod wykresem, albo po prostu pierw wstawić do tych dwóch wzorów, czyli żeby się zatrzymało. I tu T2 piszę, właściwie powinienem pisać delta T2, no ale to chyba przeżyjemy.
Kwadrat przez 2, czyli z tego wynika, że T2 to jest V1 przez A2, czyli tu mamy, <coughs> przepraszam, tu mamy 8 przez 4, czyli 2 sekundy. Jeśli teraz tu wstawię 8 razy te 2 sekundy minus 4 razy te 2 sekundy kwadrat przez 2, 16 będzie 8 metrów. Tu w międzyczasie też można było S1 obliczyć, A1 T1 kwadrat przez 2, czyli S, jaką drogę pokonałem, rozpędzając się. Czyli 2 razy 4 do kwadratu przez 2, to S1 jest 16 metrów. Czyli jaką drogę pokonał całkowicie? 16 plus 8, 24 metry. No i tutaj został podpunkt D, sporządź wykres V od T, czyli metry na sekundę, S metry, T czas, T czas i były 4 sekundy, potem były następne 2 sekundy, czyli 4, 6. O, tutaj tak krzywo trafiłem, dobra, poprawię, bo zaraz będziecie mówić, że nie to, czy tamto. No i tak, prędkość rozpędzę się do 8, a potem zwolnię. No to te 8, a damy tutaj, czyli rozpędzę się i zwolnię. Natomiast jeśli chodzi o drogę, no to mam pierw pokonane 16 metrów, a potem dalsze 8, czyli 24. Ok. No i tu się rozpędzałem, a tam hamowałem, czyli brzuszkiem do góry, brzuszkiem do dołu. Czyli jest co? 16, 8. No i wychodzi. Czyli całkowita droga 24 metry. I to był ruch postępowy. Bardzo prosty zadanka, prawda? To tak samo prosty mamy ruch obrotowy, tylko że trochę bardziej rozrzucone. Czyli teraz tak, przeczytajcie sobie te zadania. Możecie zatrzymać i przeczytać. No i teraz tak, zauważyłem, żeby rozkręcać wałek, tak, muszę przyłożyć. No to znaczy, że moment hamujący, że moja siła równa się moment hamujący, czyli F 1 razy R to jest moment hamujący, czyli moment hamujący mamy 4 newtony razy pół metra, 4 pi newtona razy pół metra, 2 pi newtonometrów. Ok. No to mamy podpunkt A. Teraz oblicz prędkość liniową, jeśli przyłożyłem większą siłę, czyli przyłożyłem 6 pi newtonów. Czyli moment wypadkowy w tym razem będzie F2 razy R minus moment hamujący. I to pozwoli mi obliczyć pierwsze przyspieszenie. Ok. I epsilon 1 mamy przez 0,5, 6 pi razy pół metra minus moment hamujący 2pi, czyli mamy 3 minus razy 2, epsilon nam wychodzi 2pi. Tak? 1 przez sekundę kwadrat. Co pozwoli mi obliczyć omega 1, epsilon 1 razy t1. Rozpędzałem 4 sekundy, 8pi 1 przez sekundę. I może też alfa 1 obliczę epsilon 1 t1 kwadrat, bo się przyda, tak jak tam s1. Czyli 2pi przez 4 kwadrat przez 2 wychodzi mi 16pi. Dobrze. I prędkość liniowa to jest omega 1 razy r przez pół metra 4 pi metry na sekundę. Czyli mam B załatwione. C. Jak się rozpędziło, tak zaczyna zwalniać, czyli alfa 2 to jest omega 1 t2 minus epsilon. No w delta t2 można by było, ale to już. Tutaj jako delta t liczymy czas jakby między czasówki, a t2 by mogło być znaczyć, że to jest te 4 i plus ileś tam chowała, a nie. I tu do zera wyhamuję. No to tu i epsilon 2 mamy. Tylko pytanie, ile te epsilon 2 wynosi, czyli moment wypadkowy 2 jest tylko moment hamujący i razy epsilon równa się moment hamujący. Epsilon 2 jest moment hamujący przez i, czyli 2pi przez 0,5, 4pi, 1 przez sekundę kwadrat. Z czego mogę te dwa sobie obliczyć z tego drugiego? Kręciło się 8pi przez 4pi, czyli 2 sekundy widać, że hamowało. I alfa 2 mogę wtedy doliczyć. Omega 1 to jest 8pi razy 2 sekundy minus 4pi przez 2 razy 2 do kwadratu, 16 minus 8, 8pi. Czyli jak widzicie, bardzo podobne rzeczy, tak jak mieliście tutaj wyżej. Tak samo to są te same dane. No i teraz D, sporządź wykres. Aha, i alfa całkowite to jest alfa 1 plus alfa 2, czyli w sumie 24pi. I długość D tej nitki, alfa 2 razy R, 12 pi metra, bo przez pół metra przemnożone. No i teraz wykresy. To może troszkę do góry damy, żeby było lepiej widać. Alfa radiany albo bezwymiarowe, omega 1 przez sekundę, czy albo radiany na sekundę. No i mamy do 8 pi rozpędzone. Tutaj pokonaliśmy pierw 16 pi i potem 24 pi. Jak widzicie, jest to wszystko analogiczne jak było wcześniej. Brzuszkiem do dołu, bo się rozpędzało brzuszkiem do góry i jest to załatwione. Czyli moment hamujący to był 2pi newtonometry. Prędkość, jaką zyskaliśmy liniową, to było 4pi metry na sekundę. Długość linki D to było 12 pi metra. Akceptuję wyniki w tym. No i rysunki są tutaj sporządzone. No to jeszcze raz zobaczmy przez analogię, żeby nam to się lepiej utrwaliło. Na początku, czyli tak, przeczytajcie sobie te zadania. I tutaj byłoby przyłożono siłę F1 i T1 mamy podczas rozpędzania, pokonało S1, masa wózka M. Aha, tu jest coś takiego, że po 2 sekundach, bo mi się źle przepisało, czyli 2 sekundy rozpędzałem.
Czy 4 sekundy. To znaczy, że muszę 4 sekund. 4 czy 2 właśnie? 2 sekund, przepraszam, dobrze zrobiłem. Czy czas jest 2, to tu zrobiłem błąd. No widzicie, potem człowiek jak robi wieczorem, to jest tak zmęczony, nie tak jak... I 4 sekundy rozpędzałem. No dobrze. Czyli mamy siłę wypadkową, czyli pierw może na podstawie kinematyki coś tu zrobię, czyli policzę drogę S1, A1 T1 kwadrat przez 2 i V1 równa się A1 T1. Z tego mogę obliczyć sobie przyspieszenie pierwsze. 2S1T kwadrat, czyli co, wstawiam 6 metrów, 12 przez 2 do kwadratu to są 3 metry na sekundę kwadrat. V1 jaki uzyskałem to jest 6 metrów na sekundę po podstawieniu. No i siła wypadkowa pierwsza to jest F minus siła oporu i siłę oporu sobie wliczymy, tylko jeszcze napiszę po staremu MA równa się i siła oporu to jest F minus MA. No takie proste zadanko, czyli 80 newtonów minus 20 razy 3, 20 newtonów mamy siłę. Taka hamuje, 20 newtonów, a prędkość rozpędziłem do 6 metrów na sekundę. I to właśnie też dobrze zamieniłem kolejność, tu widać przynajmniej co zrobiliśmy w A i co zrobiliśmy w B. I sobie mamy to. No i potem jest co? Siła wypadkowa tylko siłę oporu 2, bo przestałem ciągnąć. Czyli M A2 siła oporu, czyli A2 jest siła oporu przez M, czyli 20 przez masę. 21 na sekundę kwadrat hamuje. Ja mogę tutaj napisać, że S2 to jest V1 minus T2 AT2 kwadrat przez 2 oraz, a nie, tu mamy VK, czyli V2. Nie zatrzymało się, tylko do jakiejś prędkości spadło. Załóżmy, że wtedy uderzył.
A2 T2. No i co ja mogę z tego wyliczyć? Nie znam S, znam A2, czyli z tego T2 to jest V1 minus V2 przez A2, czyli przez 1 różnica 4 sekundy. S2 równa się 6 razy 4 minus 1 razy 4 do kwadratu. 24 minus 8, 16 metrów. No dobra. No może gdzie można sprawdzić zawsze pole pod wykresem. Czyli S całkowite S1 plus S2. No to mamy. Aha, i tu wykresy będzie trzeba sporządzić. O, tak powolutku robimy, żeby nas nie popędzać. Bo jak uczeń się śpieszy, to pan od fizyki się cieszy. Czyli 6 plus 16 to jest 24 metry. Ok, 24 metry. Siła oporu jest 20 newtonów. Prędkość jakiejś rozpędziłem w międzyczasie 6 metrów na sekundę. Czyli co? 6 tu w metrach na sekundę. Droga w metrach. I tak, zrobiłem szósteczkę. Potem zrobiłem dalsze 24. I czasy mieliśmy 2 i 6. Dobra, tu tak nie zmieszczę się dokładnie. Czyli pierw co? Rozpędzaliśmy się, a potem hamowaliśmy, ale nie do końca, tylko do dwójki. Ok, tak. Pole pod wykresem możemy sprawdzić jako to jest 6, bo to jest 12 razy 2 razy 12 przez 2 i 6 plus 2 8, czyli 4 razy 4 16. No i zgadza się. I tu się rozpędzałem. O.
A tu potem hamowała. No, król Julian wygina śmiało ciało, każdy wie, o co chodzi. No i dalej, wałek. Mamy to samo, też przeczytajcie też sobie zadania. Bo to jest też analogiczne zadanie do tego. No i teraz tak. Czyli mamy, przyłożyłem siłę F1, czas T1 mamy F1 razy R, tutaj jest oczywiście R i alfa 1 to jest N razy 2pi, czyli 6pi, bo 3 razy się obrócił. Moment bezwładności I tu będzie omega 2, to końcowe, do którego się rozpędzę i potem tam pierw się rozpędzę, potem będę zwalniał do tych 2 pi metrów na sekundę. Oblicz prędkość liniową na brzegu, czyli tak, zaczynamy alfa. Alfa 1 równa się epsilon 1t 1 kwadrat przez 2, to stąd można obliczyć epsilon 2 alfa 1 przez t1 do kwadratu. Czyli 2 razy 6pi przez 2 do kwadratu, 3pi 1 przez sekundę kwadrat. Mogę obliczyć omega 1, czyli 3pi razy te 2 sekundy. Tutaj i wyjdzie 6pi 1 przez sekundę. OK. I V1 to jest omega 1 razy R. To jest to utrudnienie. Czyli jak pomnożę przez pół metra, no to dostanę 3,5 metrów na sekundę. No i teraz tak, idziemy do momentu wypadkowego, czyli F1 razy R rozkręca minus moment hamujący. Czyli moment hamujący to jest F1 razy R minus moment wypadkowy, czyli I razy epsilon 1. Czyli ciągniemy sobie tutaj 16pi razy 1 druga minus 2 razy 3pi, 8 minus 6, 2pi newtonometry. 2pi newtonometrów. Prędkość liniową V1 mamy 3pi metrów na sekundę. C. Żeby obliczyć długość tego, to muszę się zainteresować alfą 2, czyli tak, alfa 2 to jest to hamowanie, czyli omega 1 t2 minus epsilon 2 t2 kwadrat oraz nie do końca wyhamowałem epsilon 1 minus epsilon 2 t2. I też moment wypadkowy, jeśli chodzi o To coś, no to mamy tylko moment hamujący, dlatego i razy epsilon 2 to jest moment hamujący, czyli epsilon 2 to jest moment hamujący przez i, czyli epsilon 2 w moim przypadku to jest po prostu przez 2, 2pi, pi 1 przez sekundę kwadrat. Ok, mamy to. Czyli T2 z tego drugiego równanka wyjdzie nam omega 1 minus omega 2 przez epsilon 2, czyli było 6pi, do 2 ma spaść z opóźnieniem pi, czyli 4 sekundy. Podobnie jak w tamtym zadaniu, rachunki są właśnie powtarzające się, żebyście mieli analogię. No i alfa 2, a tu zrobię numer omega 1 plus omega 2 razy T2 przez 2 i mówię, że to z pola pod wykresem omega t. A to pole sobie po prostu policzymy, czyli 6pi plus 2pi razy 4 przez 2, dlatego alfa 2 jest 8 plus razy 2, 16pi i alfa całkowita to jest alfa 1 plus alfa 2, czyli 6pi plus 16pi, 24pi, 22. Aj, to matematyka, trudna matematyka. 6 plus 8 razy 4. 6 plus 16 to 22. A dlaczego ja tam zrobiłem? To było, żeby przebyło pierw 6 metrów plus 16, 22. 2 plus 6 razy 4. Czy tu 22 jest, tak? Ok, już poprawiamy. No widzicie, jak późno jest. No jeszcze 2, no tak, 6 plus 22, droga przebyta 22. No właśnie, proste dodawanie w pamięci, no. Jak to człowiek się zmęczy i coś mu się tak ubzdura, że dodaje 8. I to jest takie, ale co, nie złapali mnie. I alfa całkowita razy promień to wyjdzie nam 11 pi metrów. I prędkość, jaką uzyskałem. No i dobrze, że też pokazuję, jak można kontrolować. Prędkość i tutaj jest 2 pi newtony razy metr. A tu prędkość, jaką uzyskałem, 3 pi metra na sekundę. Okej, no to tak, w pamięci się wymyśla te treści. No dobra, tu też sprawdzę. No 16 wychodzi na pewno z pola, bo to jest 2 plus 6 razy 2, 3, 8, 16. Natomiast 16 plus 6 to jednak jest 22. No i wykresy będą bardzo podobne, jak widzimy. No i tak, omega 1 przez sekundę, alfa, radiany można napisać, t to sekundy. No i tu było co? 2, 6 i alfa jest tak 6, a potem plus 16, czyli 22 pi. No i widzimy, że wykresy są podobne. Wyginam śmiało ciało. O. I tam się rozpędziliśmy do omegi 6 pi. Tu się rozpędziliśmy i do 2 pi. Zwolniliśmy, nie zatrzymując się do końca. No i proszę bardzo. Gdyby miał być ruchu jednostajny, no to byłoby poziomo i wtedy byłaby linia prosta. I na sprawdzianie może być. No to jak widzicie, to wszystko. Dobrze, że nie poprawiłem te moje wartości liczbowe, bo pilnowałem, żeby ładne liczby były. Tu może jeszcze posprawdzamy sobie <laughs> zielonym. O, tutaj na przykład nie napisałem czwórki i szóstki, albo mi się starła. Sprawdźmy tutaj te pola. 8 razy 4, 32 przez 2, 16 i plus połowa tego, no to 8, 24. To chyba mi chodziło po myśli te 24 z tamtego.
Tu jest 24. Tu 6, 8 plus 24. Wszystko gra. Tu jest 6 plus 22, jak widzimy. I tu też jest 6pi plus 16pi razy 22pi. Ok, to wszystko. To dziękuję bardzo i do usłyszenia. Pa, pa.